Warsaw Sports Group Open dwa tysiące siedemnaście, pierwszy dzień turnieju głównego. Sporo emocji, no i jak się okazuje, pogoda również troszeczkę namieszała. Robiło się gorąco w pewnym momencie bardzo. Tradycyjnie omówienie dnia Lech Sidor, dyrektor Akademii Tenisowej Legii Warszawa, komentator Eurosportu.
Dobry wieczór.
Świeżo po zakończeniu meczu Mai Chwalińskiej z Belgijką Kimberly Zimmerman, sześć lat starsza Belgijka, więc jakby nie patrzeć, chyba trzeba docenić to, co zrobiła dziś wieczorem Maja Chwalińska.
No tak, mamy swoją reprezentantkę w kolejnej rundzie. Bądźmy eleganccy, mam nadzieję, że mi pozwolisz. Zacznijmy od Polek, które grały wcześniej. Trochę zostawimy sobie, chronologicznie zostawimy sobie na deser naszą młodą tenisistkę.
Chronologicznie.
Powiedzmy tak, że zaczęło się o dziesiątej, zgodnie z planem, była piękna pogoda, dzień piekielnie trudny, gorący, trzydzieści trzy stopnie w kulminacji i to jeszcze dodatkowo wiatr, który tak na dobrą sprawę wcale nie utrudniał tutaj grania, a nie, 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 nie utrudniał grania, wręcz pomagał, bo czasami, czasami te podmuchy no, łagodziły troszkę, troszkę te, te temperatury wysokie, a jak wiemy, na Legii zawsze wieje, więc tutaj chyba <laughs> tylko nasze tenisistki mają przewagę.
Gorący, duszny. Nie utrudniał czy nie ułatwiał?
Zaczęła Buczyńska w pierwszej rundzie, w tej pierwszej turze ona wyszła na kort, no ale niestety z Priscilią on z Australii dużo nie pograła, było sześć zero, sześć dwa. Drugi rzut Oczachowska, nasza wicemistrzyni Polski, świeżo upieczona juniorek, Waleria Uryzmowa, Rosjanka siedem pięć, sześć dwa, trochę walki, ale, ale bez seta. No i czekaliśmy do trzeciej tury, kiedy weszły no, młode nasze dziewczyny, Ania Hertel i Stefania Rogodzińska-Dzik, na debel taki, którego no, ciężko było przewidzieć, klubowy debel Legia Warszawa, siostry Przybyłowe z drugiej strony.
Klubowy Legia Warszawa.
Ciężko było przewidywać, co tam się będzie działo z tej drugiej strony siatki. Nastawione na pewno były młode nasze na, na walkę. Okazało się, że wystarczyło tak mniej więcej tak, siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent zaangażowania, umiejętności.
Opór jest nie do końca.
Wynik sześć dwa, sześć trzy, bardzo gładki, trudny do przewidzenia, ale taki jest tenis. Można było zakładać, że będzie walka, walki nie było. Druga po-, polska para deblowa Paulina Czarnik i Daria Kuczer. Bardzo dobry wynik, bo Katerina Zawadzka tu jest wysoko rozstawiona Ukrainka, jest siódemką, dwieście siedemdziesiąt cztery w rankingu. Polska para bez problemu sześć trzy, sześć jeden. Myślę, że to jest tak zgodnie z planem, bo Daria Kuczer wróciła po kontuzji, wraca do dobrej dyspozycji, ale zawsze była specjalistką od debla, zawsze dużo Polek ubiegało się, żeby grać akurat w parze z, z tą zawodniczką i myślę, że ten debel Czer-, Czarnik i Kuczer, one tutaj jeszcze pokażą, pokażą pazur.
Czekamy na finał y, Polski.
<laughs> Myślisz o tych dwóch parach? No oczywiście będziemy mówić, będziemy mówić o kolejnych parach, bo mamy tu kilka par.
Chciałoby się oczywiście.
To nie jest tak, że są tylko dwie i koniec.
To jeszcze nie koniec turnieju, prawda?
No aż dosz-, doszliśmy W tym momencie do meczu, który miał być meczem dnia, nie przed szesnastą, oczywiście była, była duża obsówka, bo tutaj tak chciałem troszkę atmosferę podgrzać, żeby wrócić na sekundę do Katarzyny Kawy, bo od niej się zaczęło na korcie centralnym właśnie.
I to był ten szczyt upału, słońce niemalże w zenicie, ciężki mecz, fajna walka.
Szczyt upału, tak. Właśnie i Kasia walczyła, tak, Kasia walczyła, sześć cztery w trzecim secie przegrała, miała problemy z nogami, łapały ją kurcze, no ale to, to jest jakby wpisane w scenariusz takiego, takiego dnia, takiego wysiłku, nie ma się co dziwić. Trochę żałujemy, bo Kasia Kawa nieźle grała ostatnie dobre tygodnie, dobre występy w challengerach, więc, więc można było się spodziewać tutaj yy, troszkę, troszkę lepszego wyniku, ale też powiedzmy szczerze, że nie polosowała najlepiej, bo Janczuk Olga z Ukrainy rozstawiona z ósemką, to, to jest to jednak trochę lepszy ranking i, i one blisko, powiedzmy sobie blisko, jeżeli chodzi o, o sam tenis, ale doświadczenie i ogranie tutaj Ukrainki wzięły górę. No i mamy tą Maję Chwalińską, na którą czekaliśmy, półtorej, półtorej godziny opóźnienia, była yy, rozgrzewka mocna, bo widziałem, biegała po parku, tutaj po naszym kanałku legijnym, yy, biegała, była mocno skoncentrowana, przygotowywała sprzęt.
No właśnie, deser,
No a yy, Kimberly Zimmerman to zawodniczka z Belgii, która, można powiedzieć, to jest taka światowa średnia klasa, trzysta osiemdziesiąt osiem ranking, czwarta setka, ale zawodniczka, która jest bardzo pracowita, bardzo uparta, nigdy się nie poddaje, walczy.
czwarta setka,
Zresztą to tutaj było widać, jak obroniła mecz bola jednego w pięknym stylu zresztą.
to było widać, tak.
Także ciężkie, musiała Maja po prostu mecz wybiegać, grać mądrze, sprytnie. Zresztą ona tak gra w tenisa, to nie jest dziewczyna, która bierze na huk swoje rywalki, gra bardzo mądry tenis, przyjemnie się to ogląda, bo raczej przewaga w damskim tenisie jest tych osób grających mocno, fizycznie, atletycznie zbudowanych i, i Maja Chwalińska na ich tle to jest taki rodzynek do oglądania, to jest zawodniczka bardzo, bardzo ciekawa.
No właśnie, Maja filigranowa zawodniczka, to nie jest zawodniczka, która bije bardzo mocne piłki, ale gra precyzyjnie, cierpliwie, yy, przebija i tak naprawdę czeka na błąd rywalki, yy, której Belgijce momentami już brakowało tchu. Po dłuższych wymianach yy, po prostu widać było, że yy, czegoś brakuje, aczkolwiek sześć lat starsza zawodniczka, można było się spodziewać, że jednak yy, troszeczkę wyżej zawiesi yy, poprzeczkę i yy, no, ten trzeci set po przerwie wywołanej deszczem zbliżyła się Belgijka do Mai, robiło się gorąco.
Wisiał, on wisiał, tak, wisiał w powietrzu. No tak, ale to jeszcze jedną rzecz trzeba podkreślić, bo głowa zapracowała, poza tym była przerwa, o tym pewnie jeszcze porozmawiamy za moment.
Fajnie, że głowa zapracowała, prawda?
Ta przerwa zrosiła dosyć mocno kort. Mieliśmy szczęście, bo podobno w innych częściach Warszawy była ulewa potężna i, i my tak troszkę nasze korty na skraju tej burzy się znalazły, więc możemy odetchnąć, że, że nie ma, że ten mecz został skończony, bo, bo pachniało naprawdę jakimś małym kataklizmem. I Po przerwie, kiedy wyszły na ten bardziej mokry kort, no to Maja miała więcej atutów, bo ona jest leciutka, ona szybko biega i w tym ciężkim, takim grząskim korcie ona ma, ma więcej do powiedzenia. Belgijka oczywiście starała się, szarpała, próbowała, to jest trzysta miejsc prawie w rankingu, więc to też, powiedzmy sobie, dobrze wspomniałeś o tych sześciu latach różnicy. To jest no, taka rzecz troszkę taka mała, mała ujma na honorze, bo jeżeli wchodzi rocznik dwa tysiące jeden, sześć lat różnicy, malutka, filigranowa, trzysta miejsc za mną, to, to te myśli, wiesz, w trakcie meczu one galopują i tam jest, i tam jest yy, no, problem, żeby to znieść.
To deprymuje to na pewno, prawda?
Niektóre te, tak, niektóre tenisistki,
Tym bardziej, że Kimberly się odbijała trochę od ściany, bo każda jej sztuczka, bo to jest zawodniczka bardzo dobrze ustawiona, jakby nie patrzeć.
no rzeczywiście tak, tak.
Ona, mam wrażenie, biła dużo mocniej. Piłki uderzała momentami precyzyjnie, ale tych niewymuszonych błędów to jest, przegrała sama tak naprawdę z głową.
Tak, po, poza tym jedną rzecz warto podkreślić, bo Chwalińska należy do gatunku yy, zawodniczek, które grają z kontry. To jest yy, zawodniczka, tak jak mówiliśmy, nieduża, niedużo waży, więc ona, jeżeli chodzi o prowadzenie gry, kiedy sama ma tę grę poprowadzić, to jest, to jest trochę z tym problem. Natomiast jeżeli ma, tak jak mówisz, właśnie uderzającą mocno, dynamicznie dziewczynę, a tak, a tak Zimmermann starała się grę poprowadzić, no to była woda na młyn Polki. To, to ja patrząc z boku na ten mecz, to tak tylko czekałem, stoper można było włączyć i, i poczekać, kiedy Maja będzie, będzie wygrywać kolejne ważne gemy, aczkolwiek trzeba pochwalić Belgijkę za jeden moment, kiedy dociągnęła do bardzo ważnych piłek, kiedy końcówka zrobiła się nerwowa. No, nie ukrywam, tam były jedne, jeden taki moment szczególnie ważny, kiedy Polka mogła zamknąć mecz dużo, dużo wcześniej, były piłki, piłki meczowe przed tiebreakiem, trochę kort pomógł Belgijce. No, ta, trafiła w taką dziurę, kort mokry, wilgotny po deszczu, tam, tam nigdy nie jest równo jak na stole i, i, i trochę, i trochę yy, tak to jest, że ten los tenisowy potrafi się z, zmienić właśnie po jednej przypadkowej takiej akcji, ale dobrze, że utrzymała nerwy na wodzy. Tiebreak, można powiedzieć, książkowy w wykonaniu Chwalińskiej, zagrała, wypunktowała jak dobry bokser lewym prostym, właściwie nie, nie, tak, wyczekała na swój moment i, i nie było, nie było już tak naprawdę ratunku.
Wyczekała na swój moment. No dobrze, z Mają jeszcze za chwilę porozmawiamy, także zapraszamy za chwil kilka na rozmowę z bohaterką dzisiejszego popołudnia, Mają Chwalińską, ale wcześniej jeszcze zapowiedź jutra, bo szykuje się niesamowity dzień tutaj, szczególnie na korcie głównym. Emocje polskie, których mam nadzieję zwieńczeniem będzie mecz Igi Świątek o godzinie szesnastej. Legia Warszawa, czekamy na kibiców.
No,
Nie wiem, czy na Żyleta tutaj wpisze się w kanony kibicowania, ale na pewno wsparcie i obecność kibiców będzie mile widziana i wręcz pożądana.
no mamy rzeczywiście, tak jak mówisz, polski dzień na korcie centralnym od godziny dziesiątej po zmrok prawdopodobnie, bo pięć spotkań to się może ułożyć również tak jak dzisiaj długo, na pewno będą emocje, pięć spotkań po kolei z udziałem Polek, z tym, że to nie tylko Kort centralny jest dla Polek, zagrają też na korcie numer siedem dwie polskie zawodniczki, bo Marta Leśniak, która jest takim dla mnie no, niespodzianką, może za dużo powiedziane, ale taką zawodniczką, która się odrodziła, na niej postawiło się krzyżyk, już praktycznie nikt nie wierzył, że ona jeszcze na polskich kortach, bo, że ona się pojawi na światowych, bo my jesteśmy na światowych kortach dzisiaj, to, że gramy w Warszawie, ale gramy pod egidą I T F-u, a więc turniej międzynarodowy, duży turniej. Nikt nie wierzył, że Marta Leśniak się pojawi w takim formacie. Przeszła eliminację bez problemu, zagra z Katariną Zawadzką, siódemka w turnieju z Ukrainy, dwieście siedemdziesiąt cztery ranking. Bardzo jestem ciekaw tego spotkania, bo, bo to będzie taki naprawdę dla Marty prawdziwy, prawdziwy sprawdzian tego, jak, w jakiej jest formie. I kończąc wątek kortu numer siedem, tam Weronika Foryś będzie grała, nasza też młoda cały czas zawodniczka, mocna fizycznie, zagra z Werą Lapko, która no, jest tutaj rozstawiona z czwórką, to zawodniczka, która wygrywała wielkie szlemy juniorskie i w niej Białoruś pokłada niesamowite nadzieje dla niej.
Czyli taka zawodniczka, z którą przegrasz, to tak jak wygrasz, tak?
No dokładnie tak, to sama konfrontacja, ja dzisiaj miałem okazję z Weroniką porozmawiać przez jakiś czas, sama konfrontacja dla niej to jest świetny trening, taka lekcja ten, tenisa. Nie mówię, że lekcja pokory, bo, bo czasami, bo ona musi yy, Foryś yy, wyjść z pokorą do tego meczu, ale z drugiej strony ta pokora to jest tylko yy, wynikająca z okoliczności yy, zdarzenia, nie z tego, że trzeba wyjść tam i się poddać. Pokornie przyjąć na to, yy, to, co, to, co zaproponuje rywalka. Dobry mecz dla Foryś, nie ma nic do stracenia, może wejść, jak przegra, nikt nie powie jej złego słowa, może, może pokazać cały swój potencjał i cały swój i cały swój arsenał, a ma dziewczyna naprawdę argumenty i, i z prawej, i z lewej strony, i z powietrza potrafi, także może, może być ciężko.
Czekamy na ten mecz.
No a jeżeli chodzi o ten kort centralny, to tak jak mówiłeś, od samego, od samego rana ciekawa, ciekawa, wręcz można powiedzieć bardzo dobra para, jeżeli chodzi o, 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 o nasz turniej, bo mamy dwie Polki, więc nie będziemy tutaj faworyzować nikogo, niech, niech wygra lepsza.
Od samego rana, tak? Od godziny dziesiątej mamy na co patrzeć.
Będziemy mieli Polkę, Polkę w drugiej rundzie, co jest bardzo cenne. Jednak Stefania Rogodzińska-Dzik to jest nasza tenisistka z Legii, więc, więc lekko, lekko tam rozum podpowiada inaczej, ale serce, serce jest tutaj za, za, za naszą młodą, młodą tenisistką.
Gra u siebie Stefą.
Potem będzie Katarzyna Piter, więc zobaczymy numer jeden, jeżeli chodzi o polskie tenisistki w, w tym turnieju. Katarzyna Piter ostatnio grała nieźle, w miarę równo, aczkolwiek nie osiągała jakichś takich sukcesów, na których moglibyśmy zawiesić oko, powiedzieć, o, ten turniej wygrała, to była w finale. Nie, raczej gra, raczej gra równo, pewnie bez wpadek, ale też bez jakichś wielkich, wielkich, wielkich sukcesów. Zrobimy małą pauzę, bo, bo te mecze numer dwa i numer trzy to są mecze tak zwane dedykowane. Nie odbędzie się ani minutę wcześniej niż o godzinie dwunastej mecz Katarzyny Piter. Brulota francuska to jest dobra tenisistka, to jest klasa, można powiedzieć, taka zaraz za rozstawionymi w tym turnieju, więc, więc powinno być, powinno być ciekawie, powinna być fajna, fajna gra i następny mecz nie przed czternastą trzydzieści, to jest ważne dla kibiców, którzy, którzy Mogą sobie zaplanować trochę dokładniej wizytę na kortach Legii i, i, i przyjść tak, i mogą obejrzeć sobie, sobie, sobie w telewizji wszystkie, wszystkie dane, gdzie to, gdzie to obejrzeć, jak się tam dostać, ben, ben, będą, będą dostępne na wszystkich naszych portalach.
Tak. I przyjść na korty i obejrzeć streaming na stronie tenis legia kropka p l.
I ten mecz Ani Hertel i Ani Miyachiki to jest, to jest też ciekawa konfrontacja, bo z jednej strony mamy dziewczynę, która no, w tenisie kobiecym, tym dorosłym, zaznaczyła swoją obecność raz przed rokiem i potem zdaje się już nie miała, z tego co się orientuję, nie miała takich możliwości, a Chorwatka, która przeszła eliminację, to ranking w granicach siedemset, tam sześćset dziewięćdziesiąt cztery, ale widziałem ją, jest, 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 nie, jest niebezpieczna, gra, gra, gra pod górę, gra taki tenis dorosły, ma dużo zdrowia, jest wysoka, bardzo dobrze biega, więc, więc ciężkie zadanie przez, przed Hertel, ale wcale nie jest powiedziane, że, że nie będziemy mieli niespodzianki. No i ten mecz nie przed szesnastą, a więc mecz dnia Martina Trevisan z Włoch. O niej mówiliśmy, że to jest dziewczyna, która tutaj no, przyjechała tak, tak, przynajmniej po swoje, tak się wydaje, że ona tutaj jest w ścisłym gronie faworytek, bo jest druga rozstawiona, jest dwieście piąta w rankingu, z niejednego tenisowego pieca jadła chleb.
Po swoje.
Dość powiedzieć, że grała w reprezentacji Włoch w Pucharze Federacji, grała na Foro Italico, grała z Sisi Baileys, która już wiadomo ogrywała te najlepsze, grała w U S Open przed dwoma laty, więc, więc to jest dziewczyna, która, na którą stawiają Włosi, a jak włoska federacja na kogoś stawia, to znaczy, że mamy do czynienia z naprawdę solidnym rzemieślnikiem, bo obserwowałem jej trening, ona biega, ona nie odpuszcza ani jednej piłki, zeszła cała mokra, to, to tak wyglądało, jakby ona już rozgrywała mecz. No, różne są szkoły, ale, ale akurat ta szkoła włoska to jest taka, że jak trenują, to, to na, na amen i, i tam nie ma, i tam nie ma nic, nic do stracenia. Tutaj nasza Iga Świątek, tryb meczo-, meczowy włączony, Iga Świątek.
Tryb meczowy cały czas, tak.
Podobna sytuacja jak w przypadku Weroniki Foryś, ona też nie ma nic do stracenia. My będziemy patrzeć na nią, bo w pewnym sensie naprawdę z, z, trochę z taką zazdrością, bo to jest młoda dziewczyna, dwa tysiące pierwszy rocznik, ma imprezy z cyklu I T F powygrywane. Yy, można by o niej powiedzieć, no już yy, kroki ma swoje pierwsze w dorosłym tenisie, ale Iga, my tutaj trochę na Legii bliżej ją znamy, wiemy, że jest dosyć taka, dosyć taka czupurna, dosyć taka waleczna i, i, i mam nadzieję, że ona wyjdzie na ten kort nie ze świadomością, że pojawia się szansa, że gra u siebie, tylko będzie chciała pokazać jak najlepszy tenis. Trochę taki Adam Małysz z tą swoją bułką i bananem i z, z dwoma skokami. Ja myślę, że jeżeli Iga właśnie będzie myślała z piłki na piłkę, z gema na gem, że, że nie będzie miała w głowie jakichś wielkich apetytów, że, że ona tutaj może zrobić yy, wielką sensację, czy sprawić ogromną niespodziankę. Nie mamy nic przeciwko temu oczywiście, ale, ale generalnie dużo pokory i, i, i też świetna lekcja, bo na razie ranking Igi nie upoważnia jej do, do grania z takimi jak, z takimi jak Włoszka.
Z takimi zawodniczkami.
Jest tutaj Kamila Giorgi, która była fenomenalną deblistką. Mam nadzieję, że, że uda nam się w jakiś sposób porozmawiać z tą trenerką przed meczem, żeby spytać, żeby ją trochę trochę, trochę wyciągnąć z niej informacji, bo, bo, bo to jest zawsze coś ciekawego, jak taka gwiazda, bo Georgie z tych wszystkich zawodniczek to jest największa gwiazda. Ona nie gra, ale generalnie ma, ma bardzo dużo do powiedzenia i to ciekawych rzeczy i też ja mam ochotę osobiście spytać o jak ona, jak ona jest, jak ona się czuje w, w tej współpracy z Trevisan, czy to jest federacja, czy to jest prywatny układ. No, postaramy się wyciągnąć kilka informacji i zakończymy deblami.
Ciekawostki oczywiście. No i deser, tak?
Tak, i na deser, na deser, ale to są deble. Deble mamy yy, polską parę i, i po jednej stronie siatki i po drugiej będzie grała Buczyńska właśnie z Foryś i Kawa z Peter, czyli ten najmocniejszy teoretycznie polski debel. Yy, o, bez dopingu, yy, niech wygra lepszy Polacy zawsze w drugiej <laughs> rundzie, jeżeli patrzymy na taki, ale jeszcze ma, yy, Maja Chwalińska z Martą Leśniak, też ciekawa para, bardzo taka można powiedzieć egzotyczna, bo do tej pory byliśmy przyzwyczajeni, że Maja Chwalińska grała z Igą Świątek, były w finale Australian Open, to tak na mistrzyni świata też yy, po drodze, bo to Fed Cup do lat szesnastu, więc yy, tej pary nie ma, trochę szkoda, ale z siostra zbierają doświadczenie, grają, grają siostrami Kolb.
Czyli bez dopingu tak naprawdę. To najważniejsze. W Moskwie mistrzyni Europy, prawda? Zbierają doświadczenie na innych poligonach po prostu.
Szczerze powiem, dla mnie siostry Kolb, no to jest trochę niespodzianka, jeżeli chodzi, chodzi o debel. W singla troszkę inaczej to wygląda, natomiast wyniki deblowe to, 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 to poczekajmy, zobaczymy, jeżeli, jeżeli Polki przejdą dalej, zapomnimy o siostrach Kolb, jeżeli będzie inaczej, to, to będziemy dużo, dużo mocniejsi w argumenty, jeżeli chodzi i wiedzę o, o Ukrainki. No i tak, tak pokrótce ten, ten program bardzo bogaty, bardzo ciekawy. No, porcja tenisa dla, dla widzów, powiem Ci, że no, nieprawdopodobna. To, to uczta, uczta rzeczywiście dla...
Uczta, można powiedzieć, bo od dawna takiego turnieju w Warszawie nie było.
Tak jest. Nie było, tak.
Siedem lat czekaliśmy na zawodniczki z tego poziomu. Zapraszamy zatem jutro od godziny dziesiątej. Szczytujemy, można powiedzieć, o godzinie szesnastej, bo wtedy zagra zawodniczka z tego klubu, z Legii Warszawa, Iga Świątek.
O godzinie szesnastej.
Zapraszamy na jutro. Lech Sidor, dyrektor Akademii Tenisowej Legii Warszawa oraz komentator Eurosportu Dariusz Urbanowicz. Dziękuję bardzo. Za chwilę rozmowa z Mają Chwalińską. Do usłyszenia.